Cześć, tu Beata. Dziś mamy piątek, trzydziestego pierwszego maja. Czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to siódemka pentakli. Dzisiejszego dnia będziemy naprawdę wy-, wystawiać na próbę swoją cierpliwość, dlatego że ona będzie nam potrzebna. Dziś będzie idealny czas na to, żeby ocenić naszą sytuację i zastanowić się, czy są sprawy, które być może już udało się zrealizować do końca i można je zamknąć i też zmonetyzować, czyli to się szczególnie odnosi do, do takich spraw finansowych, ale być może są jeszcze sprawy, nad którymi należy popracować. I to nie jest jeszcze najlepszy czas, żeby je kończyć. I to będzie powodowało w nas taką rozbieżność czasami i będziemy się nad tym zastanawiać. Być może czasami nawet taką frustrację, no bo kurczę, tyle się pracuje nad tym i jeszcze e, rzeczywiście trzeba poświęcić temu więcej czasu. Ale tak właśnie jest. Niektóre sprawy kończą się szybciej albo udaje zrealizować się szybciej, inne nie. Warto też pomyśleć o tym, to jest jednak karta pentakli, więc taki ziemski, materialny wydźwięk. Być może to jest dobry czas na to, żeby rozpocząć jakieś małe oszczędzanie. Część ze swoich dochodów warto przeznaczyć właśnie na ten cel. Mam nadzieję, że dzisiejszego dnia uda nam się choć na chwilę wyciszyć i uspokoić i zastanowić nad sprawami, które już dobiegają końca, a, oraz nad tymi, które wymagają jeszcze od nas odrobiny pracy. Życzę cudownego dnia i do usłyszenia. Pozdrawiam.